Po tej ostatniej syrenie chyba taki ogromny kamień z serca wam spadł, bo Tychy były naprawdę bardzo blisko, żeby tutaj z wyniku wręcz beznadziejnego dojść nawet do dogrywki.
Rzeczywiście ta końcówka meczu nam nie wyszła, musimy to przeanalizować i wyciągnąć wnioski, bo w playoffach to będzie kosztowne.
Jeśli się zgodzisz, to powiedzmy taką analizę tego meczu chciałbym podzielić na dwie części, czyli tą część, gdzie wy prowadziliście grę i tą część, gdzie to Tychy przejęły inicjatywę. Najpierw zapytam o tą pierwszą część, no bo faktycznie do pewnego momentu mieliście pełną kontrolę nad tym meczem i e, jeśli moglibyście tym fragmentem wysyłać jakiś sygnał rywalom, no to było takie naprawdę odstraszanie ich przed playoffami.
No myślę, że ta część meczu nam naprawdę dobrze wyszła, każdy robił to, co miał, to, co sobie założyliśmy przed meczem. E, trzeba, trzeba się z tego cieszyć i po prostu, <clears throat> i po prostu wyciągnąć takie wnioski, żeby utrzymać taką dyspozycję przez cały mecz, a nie przez pięćdziesiąt minut czy trzydzieści.
Później, gdy Tychy przejęły inicjatywę, e, myślisz, że to było trochę na takie własne życzenie z waszej strony, że to wy po prostu w pewnym momencie z jakichś przyczyn przestaliście grać, czy Tychy wręcz zaatakowały?
My, myśl, myślę, że, myślę, że na własne życzenie, bo e, kara w końcówce, Tychy zdobyły gola, daliśmy im oddech. E, w playoffach nie możemy takich rzeczy robić, bo każda kara w tak kluczowym momencie e, będzie dużo kosztować i, i musimy sobie po, porozmawiać na ten temat, żeby się wystrzegać takich fauli.
Gdy to wy prowadziliście grę, no to to, co wam pomagało, to pierwsze świetne obronę bramkarza, ale też chyba sami Tyszanie pomagali, bo mieli kilka naprawdę bardzo dobrych okazji, no ale brakowało im takiej finalizacji.
Myślę, że to jest zasługa przede wszystkim Benca, bo to naprawdę wyśmienicie dzisiaj bronił. Myślę, że powinniśmy go troszkę przeprosić za tą końcówkę meczu, bo naprawdę nam bardzo pomógł w czasie tych pięćdziesięciu pięciu minut, a my mu ostatnie pięć minut praktycznie w ogóle nie pomogliśmy.
W niedzielę pauzujecie, przygotowujecie się już do, do playoffów. Ma to jakieś znaczenie, że przed tą najważniejszą częścią będziecie te kilka dni świeżsi?
Nie wiem, myślę, że nie ma znaczenia, playoff to już jest inne granie, już się nie myśli o tym, co było, kto miał kiedy mecz. Po prostu trzeba się nastawić na pierwszy, pierwsze spotkanie i przygotować się jak najlepiej.
Co będzie decydujące w tych spotkaniach?
Dyscyplina i skuteczność.
Mhm. Yy, obojętnie na kogo traficie, te mm, wasi rywale tak naprawdę jeszcze się, te losy waszych rywali jeszcze się toczą, no ale obojętnie na kogo traficie, Czy te drużyny mogą was czymś zaskoczyć? No bo znacie się doskonale z tymi zawodnikami.
Myślę, że to nie ma znaczenia, z kim będziemy grać te, te, te play-offy. Nasi trenerzy mają przygotowane różne, różne warianty na każdego przeciwnika. Analizujemy grę i Katowic, i Tychów, więc będziemy przygotowani niezależnie od, kogo, od tego, z kim zagramy.
Przed tym meczem mieliście tą przerwę reprezentacyjną. To był taki moment, w którym łapaliście świeżość bez waszego trenera, czy wręcz przeciwnie, dokręcali wam śrubę asystenci?
Myślę, że tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Troszkę odpoczęliśmy, troszkę było cięższych treningów. Eee, myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani, dobrze przepracowaliśmy ten okres.